Ale to tym razem wam daruję. Ale za tydzień ta pieprzona mameja ma być potulna jak baranek. Uczyli was na szkółce, jak to się robi?
Tak jest.
No to wiecie, że jest taka jedna zasada. Jak wojsko nie ma co robić, to się nudzi. A jak żołnierz na zajęciach dostanie porządnie w pizdeczkę, to nie ma czasu myśleć o jakichś tam buntach. Myśli tylko o tym, żeby się nażreć, wykasztanić, uwalić na wylot. No, to wszystko i tak powinno być. Spadajcie. Wejść!
Szefie, co z tymi przepustkami?
A poszły się jebać.
Co, szef zły z powodu tego kotka? Dotrze się, nie ma obawy.
Powiedz mi, Pawelec, po co ja mam na kompanii stare wojsko? Co z was za rezerwa?
Szef nie penia. Zajmiemy się młodzieżą.
Jak tak dalej pójdzie, będziesz z Jabłońskim robił rejony.
Szef da spokój z takimi żartami. Co z tymi przepustkami dla mnie i dla Warzechy?
A mówiłem już, szlaban na przepustki. Daliście kociarstwu za dużo luzu i teraz są problemy. Już ja widzę, że ten młody kapral to nie poradzi sobie z tym Kowalskim, jest za miękki. To musi zrobić tygrys. Powiedz Jabłońskiemu, że liczę na niego. On także mi jest coś winien.
Załatwione. Przekażę Jabłońskiemu, a ten Kowalski to już nasz problem.
No to jesteś wolny. Co jeszcze?
Szef wypisze te przepustki. Co ja mam trzysta do cywila, żebym siedział na kompanii w niedzielę? Dziewczyna czeka.
Krupskiej to zamelduj, kochany. Podziękujcie Kowalskiemu. Skończyłem.